Dzień dobry, witajcie w kolejnym rankedziku. Nagrywam go zaraz po e, kolejnych, więc jest to już moja trzecia gra, którą nagrywam. Widzę, że w enemy teamie znowu Mroczny Sen się trafił. E, tym razem bronimy, tym razem bronimy, więc moim planem będzie niedopuszczenie wroga, żeby dojechała jakakolwiek wieża. Wziąłem fioletowego Culverina i będę próbował strzelać. Mam nadzieję, że team ogarnie. Widziałem, że kilka osób wzięło też kulwerinki. Eee, też im napisałem na czacie, żeby nie dopuścić wroga do tego, żeby dopchał wieżę. Zobaczymy. Zobaczymy. Eee, mamy punkt A i B zarówno do obrony. Jeżeli oni nie zrobią jakiejś cheeserki i nie pójdą na B, to powinno być dobrze, bo jeśli pójdą na B, to od razu będą mogli wziąć C. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Zaczynam standardowo. Gram, jako że jest... A, bo nie powiedziałem wam. Gramy w Słoneczne Miasto.
Enemy siege tower is preparing to advance.
W Słonecznym Mieście, Sun City. Jako że gramy w Sun City, wziąłem toporki pałacowych na ostatni punkt oraz...
An enemy siege tower is preparing to advance. An enemy siege tower is preparing to advance.
Wolę, zawsze wolę tą tę lewą wieżę. E, Sun City. E, to wziąłem pałacowych.
The enemy siege tower is advancing. The enemy siege tower is advancing.
Co ja postawię teraz coś swojego. Tu, tutaj w tym miejscu. E, pałacowi, imperialni i toporki, czyli standard. Taki mój standardzik. Dobra, to już nie dojedzie, to wiemy. To ja się teraz skupię na strzale w chwaczkę. Aha, tu chwaczki nie mogę. No i to niepotrzebnie zniszczyłem blaneczki. O teraz, a może jak mi to zniknie? Ale w tamtą chwaczę. Strzelę w nią, bo będzie mnie wkurzała. Dobra, nie ma jej. To siada oczywiście. Szkoda już tego niszczy, dajmy im jeszcze trochę podjechać, bo to czas się marnuje. Nie strzelam do tego, bo wolę, żeby oni tutaj podjechali, bo marnujemy im czas.
The enemy siege tower has been destroyed. The enemy battering ram is preparing to advance.
Trzeba im to... O, młot, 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 młot. Nie możemy go dopuścić do naszych Wolverinów. Nie może podejść, nie może. Mam nadzieję, że oni go tam...
The enemy battering ram is advancing.
Świetnie, po nim. To też leży. Trzeba skopać drabiny. Ten zleciał. Ten zginie. Ten zginął.
The enemy siege tower is advancing. The enemy siege tower is advancing.
Do widzenia. Bronimy się dalej.
Trebix. Ale stoimy? Ach, nie stoimy. Trebixa nam rzucili. Mm, tam dojechali.
The enemy siege tower is advancing.
Czyli B będzie potrzebowało pomocy. Czymś dostałem.
The enemy siege tower is advancing.
Jeszcze ktoś tu strzela. Dobra, wykorzystajmy wszystko, żeby spowolnić cokolwiek. Wybijmy ich tych pajków.
The enemy siege tower has reached the wall.
To raczej też nie dojedzie. Jeśli ktokolwiek będzie do tego strzelał. Znaczy będzie, właśnie, to jest pytanie. Ktokolwiek będzie do tego. No na pewno on. Ja tę drabinę zrzucę.
The enemy battering ram has reached the gate. Our gate has been destroyed.
Kolejny trebusz. Ciekawy ten trebusz. Włócznika walnął, który strzelał do tych wież. Ktoś zaczął ładować, zaczął ładować. Pięknie. Ups. Obawiam się, że zaraz oberwę balistą. Udało się. Aj, kolubrinkę. Ginąłem. I to teraz chyba dojedzie.
A unit is retreating.
To już jest na kilka uderzeń, ale to chyba dojedzie. Mało nas się za to wzięło. Że ktoś wyjechał tymi herbowymi. Cztery kile zdobył. Mógłby ktoś wyskoczyć, ta wieża. Eee, czy ten mod wyskoczy i powybijać? To byłoby przydatne teraz, naprawdę, żeby tam wyskoczył. Eee, teraz wezmę to.
The enemy siege tower has reached the walls.
Idziemy dalej. Mamy A otwarte już.
The enemy siege tower is advancing. The enemy siege tower has reached the wall.
Dzień dobry. Witam Keshigów. Keshigi wybite.
Nie trafiłem. Gdybym trafił, to by... A nie, trafiłem. Coś tam zginęło, czyli coś tam trafiłem.
Your unit is retreating.
Mm, dało się to lepiej zrobić. Uuu, ktoś fajnie toporkami zbiegł. Dobra. Dało się to lepiej zrobić. Wydaje mi się, że powinienem z góry chyba wycelować. W każdym razie dziewięćset do tysiąca trzystu. cztery minuty zostały, czyli maksymalnie jak przejmą A i B, no to mamy dziesięć trzynaście minut po przejęciu wszystkich punktów na kapa. No, jest w porządku. Jest w porządku. I dłużej niż trzynaście minut już ta gra nie może trwać. Jadł trebusz. No to niech siedzi. Znowu. O, idę na B. Idę na B. Tutaj szybko dobiegnę, bo patrzcie, co tu się dzieje. I pięknie wybijamy Iron Reaperów. Dobra. Odbijemy B. Jest dwie minuty. Jeżeli za dwie minuty skończymy ten, tę grę, znaczy oni nie skończą, to wygraliśmy. Także. Znaczy nie przejmą punktu, nie skończą. Za dużo, już za dużo. Stream teraz to... O! Dobrze, przyszedłem na B. Dobrze, przyszedłem na B, bo tu jest pomoc potrzebna najbardziej. Na hita. O, tu przeżył? Leżysz. Już myślałem, już się bałem, że przeżyję, ale nie. E, dobra, teraz potrzebujemy A pomocy chyba. Bo tutaj jest... Okej, teraz idziemy na A. I mamy chyba ranked wygrany. Więc pewnie będę musiał połączyć wam tego rankeda z e, poprzednim. Bo jest bardzo krótki.
Dzień dobry. Państwo przeze mnie przebiegają, ja przez państwo. Trzeba kupić trochę czasu. Po plecach teraz dziadkowi strzelać. Trebusz. Chyba A wezmą. Mi się wydaje, że A mogą wziąć. Staram się jeszcze tam wskoczyć. Nie, już jest tutaj. Nie, za dużo ich. Wezmą. Chociaż ktoś tam wszedł. Ktoś tam wszedł, ale to...
Enemy has captured.
Dobra, wolę skoczyć po jednostki. Mamy dwa czterdzieści. Wydaje mi się, że to będzie moment, jak będą schodzić z murów. Ach, nie cierpię, jak się ten bug robi. Czas na cesarskie piki. Ktoś jest na C. Jest, ale... Gdybym ja się schował tu w tym miejscu, będę pilnował zarówno... Oni idą wszyscy na B. Oni idą na B. Wszyscy idą na B. Ja im postaram się wyjść na plecy na tym B. Mam, mam złą pozycję. Wolałbym mieć tą drugą. Wyrównane rachunki. To jest pan, który mnie zabił. Pięknie. Idziemy tam. Wiem, że jest trebusz, ale ta szarża zrobi dużo. Bardzo dużo. Postawię ich nawet na brejsie. Gdzieś tam walczą moi, walczą. Minuta. Musimy to wytrzymać, tę minutę. Chyba damy radę. Patrząc na jednostki, jakie tu mamy, powinniśmy dać radę. Mamy to. Po nim mroczny sen. Nie żyje.
Przeżył? What the... <laughs> Ale miałem szczęście, bo to było wycelowane we mnie. Ten młot był wycelowany we mnie. Udało się. Udało się. Kolejny rankedzik wygrany. Pięknie. Plus siedemdziesiąt pięć. Wchodzimy wyżej. No i to już był lepszy rankedzik. To już był lepszy. Zerknijmy na tabelę. Rabidy. W porządku. Dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym rankedziku.